Dzisiaj jest piętnastego grudnia, więc możecie zobaczyć sobie, że planowaliśmy spotkanie na temat kresy i bezkresy Rosji. Będzie to taki trzydziestominutowy film z pięciotygodniowej wyprawy naszych przyjaciół z Piły, którzy, mam nadzieję, pokażą jeszcze kilka filmów, które nakręcili. Z tego, co mi Leszek powiedział, ten film ma być zgłoszony na konkurs takich filmów podróżniczych. Nie skończyłem o tym, dlaczego się tu spotykamy. Tak jak ci, którzy byli już tu kilka razy, to, to wiedzą, że chodzi o to, żeby odkrywać inne kraje poprzez ich ludzi i popatrzeć, co tam ciekawego jest, przedrzeć się przez stereotypy.
To było chyba ze dwa lata. Aha, już pięć lat temu i uważam, że jest to też właśnie niesamowita podróż, niesamowite doświadczenie, niesamowite kontakty z ludźmi, którzy handlują na dworcach P K P, e, z podróżującymi, prawda? I, i wcale to nie jest, uważam, tak drogi interes, prawda? Bo, bo Irkuck, e, wyjeżdża się
Nie mając jej na wyciągnięcie dłoni, nie rozmawiając z jej mieszkańcami, nie przebywając wśród nich, nie wiedząc, jak żyją, co myślą, jak nas odbierają i co mają do powiedzenia. My, udając się w tę podróż na kresy i bezkresy Rosji, nie jechaliśmy w poszukiwaniu odpowiedzi na te pytania. Interesowała nas w głównej mierze przyroda Syberii i kultura. Różnorodność i bezkresne przestrzenie tego kraju, gościnność i komunikatywność mieszkańców.
Jak wpadliście na ten pomysł i czy dotarcie do, nie wiem, rozkładu jazdy i tak dalej, czy to, czy to było takie jakieś łatwe, czy obarczone problemami?
Sam pomysł nie jest nasz, tylko koleżanki, która była z nami, to ona jak gdyby była inspiratorką całego wyjazdu. A logistyka nie była trudna. Największą barierą jest zdobycie wizy tak naprawdę, ale to też nie jest jakoś skomplikowane, ponieważ są biura, które pomagają w czymś takim.
W ogóle w Rosji jest problem z tak zwaną rejestracją. Znaczy jest i nie jest. No, my w zasadzie mieliśmy wizę niby biznesową, bo byliśmy dłużej niż trzydzieści dni. I w związku z tym no niby powinniśmy gromadzić tak zwane bilety, miejsca noclegowe, czy potwierdzenia noclegu w hotelach bądź w jakichś tam motelach.
Czy do trzech dni jest?
Znaczy do trzech dni nie jest problem, ale powyżej trzech dni, jeżeli jesteśmy w jakimś jednym miejscu, to trzeba coś takiego zgromadzić. Ale my, my w, przez to biuro, które niejako organizowaliśmy sobie wizy, które później pojecha-, my jechaliśmy tam po rejestrację chyba, tak?
No w Moskwie do...
W Moskwie, tak. To te panie nam wydrukowały z tego biura takie oświadczenie, że jesteśmy na wyprawie naukowej, naukowo-eksploracyjnej, a mianowicie jedziemy eksplorować jaskinię w rejonie Przybajkala i w zasadzie to wystarczyło, żeby spać gdziekolwiek i zresztą jak mieliśmy jedną osobę.